Oko jest bardzo złożonym narządem. Składa się z wielu warstw. Licząc od zewnątrz, oko składa się z twardówki, naczyniówki i siatkówki. Natomiast patrząc od przodu, możemy wyróżnić rogówkę, źrenicę, soczewkę, komorę oka, kanał nerwu wzrokowego. Najczęstszą chorobą struktur oka jest zaćma. Tu jest fotografia oka dotkniętego zaćmą, czyli jest zupełnie tutaj zmętniona soczewka oka. Zaćma powoduje utratę widzenia, głównie u osób starszych. Taka osoba zauważa, że podczas czytania dużo słabiej widzi. Oczy robią się bardzo wrażliwe na światło i stopniowo dochodzi do całkowitej utraty wzroku. Jedną z najgroźniejszych chorób oka jest zwyrodnienie plamki żółtej. Plamka żółta jest to taki obszar w oku, który odpowiada za ostre widzenie. W tym obszarze jest zlokalizowana największa ilość fotoreceptorów. Zwyrodnienie plamki żółtej polega na zaniku fotoreceptorów w tym obszarze, przez co pacjent powoli traci wzrok, najpierw w obszarze środkowym, a później ta utrata wzroku obejmuje również obszary boczne, także dochodzi do całkowitej utraty wzroku.